Cześć! Dzisiaj Ci pokażę rozwiązanie pewnego specyficznego problemu. Jak widzisz, mam tutaj metodę REST API w ASP.NET Core, która ma mi zwrócić dany dokument na podstawie jego ID. Tutaj mam metodę analogiczną, tylko że na podstawie unikatowego ID, GUID, sobie wyszukam dokument i go sobie zwrócę. A tutaj mam metodę, która mi zwróci wiele dokumentów na podstawie ich tagu oraz podam sobie tu liczbę tych rekordów, które sobie tutaj chcę zwrócić przy pomocy metody take z LINQ. Tutaj nasz dokument response, mamy ID, mamy unikatowe ID, mamy tutaj tekst, mamy tutaj tag i mamy tutaj statyczną kolekcję tych dokumentów. Ok, zobaczmy, jak to wszystko działa. Jak widzisz, tutaj mamy Swaggera, wpiszemy tutaj dwójkę, mamy oczywiście ten dokument o ID 2, mamy tutaj na przykład wyszukanie po tagu, tag I, mamy tylko jeden rekord, jak chcę więcej rekordów, to wpisuję tutaj dwójkę. Jak widzisz, wszystko pięknie działa. To co może nam się tutaj nie podobać? Przykładowo z powodów security nie chcemy wystawiać na świat informacji, jaki tutaj ID jest, czyli musimy to jakoś zahaszować. Tak samo nie chcielibyśmy na przykład wystawić na świat naszego unikatowego GUI, żeby także to gdzieś ukryć. No i na przykład chcielibyśmy na przykład ukryć tą bardziej złożoną informacją jak tag i numbers. Czy to wszystko możemy zrobić? Oczywiście, że tak, bo na pomoc przychodzi gotowa paczka NuGet. Dobra, to zobaczmy, co się zmieniło w naszym kodziku. Jak widzisz, tutaj będę wstrzykiwał sobie jakiś iHash IDs, który pochodzi z tej paczki NuGet, i w mojej metodzie getDocumentById, jak widzisz, będę tutaj wykonał operację dekodowania mojego tutaj stringa. I w wyniku tego dekodowania powinien mieć tablicę liczb całkowitych. No to jeżeli ta tablica nie zawiera żadnych elementów, to znaczy, że operacja dekodowania mojego haszu się nie udała, <laughs> więc zwracam sobie tutaj return not found. A jeżeli wszystko jest ok, no to wyciągam sobie pierwszy element z mojej tablicy i zwracam sobie tutaj ten dokument. Zobaczmy, jak to działa. Jak widzisz, tutaj mam moje nowe API, tutaj mam tego stringa, robię tutaj try out. No i oczywiście muszę tutaj wkleić sobie oczywiście tego hasza. Na chwilę obecną nie wiesz zapewne, jak my to robimy, ale za chwilę wszystko się rozjaśni. Wkleję to takiego hasza, robię execute i jak widzisz, wszystko fajnie zadziałało. To dobra, tylko teraz skąd to się wzięło? <laughs> Spokojnie po kolei, zobaczmy, jak to skonfigurowaliśmy w naszej aplikacji ASP.NET Core. Jak widzisz, tutaj dodałem sobie singleton, który implementuje ten właśnie interfejs iHashIDs i tutaj muszę podać sul. Sól jest bardzo ważna, bo jeżeli ona by wyciekła, to w sumie każdy inny haker, programista mógłby wygenerować sobie te właśnie hasze i wyciągać później dokumenty naszego REST API. A co robi ta jedenastka? Otóż mogę określić minimalną liczbę znaków, która mi się w tym haszu wygeneruje, bo jak na przykład dla jedynek, dwójek to może być tylko właściwie hash dwuznakowy, to może rzeczywiście wstawmy tutaj jedynkę i tutaj, jak widzisz, możemy dalej podać, jakie znaki powinny w tym haszu się pojawić, bo być może jakichś znaków nie chcemy. Ok, to tyle, jeśli chodzi o tą metodę. Teraz jak my w ogóle wygenerowałem sobie te hasze? Ale zanim do tego przejdziemy, to zobaczmy, jak wyglądają nasze inne metody. Na przykład dla unikatowego ID to znowu jest decoded, a jak już tutaj jest hex. Dlaczego? No po GUI to już jest bardziej złożony string jakiś. To nie jest jakaś liczba, long czy int. Nie, to już jest jakiś napis, więc muszę go sobie zdekodować i potem, jak sobie to zdekodowałem, to warto zaznaczyć, że muszę później ten zdekodowany string jeszcze sobie przekonwertować z heksów na normalnego stringa. Wynika to z tego, że po prostu ten hash potrafi haszować tylko stringi, które są heksem, czyli zapisywane w specyficzny sposób binarnie i pewne znaki w nim nie mogłyby być zaszyte. Za chwilę zobaczysz w aplikacji konsolowej, <laughs> dlaczego jest tym taki mega problem. Ale okej, jeżeli to wszystko zadziałało, no to potem będę mógł te unikatowe ID sobie wyrwać. A jeśli chodzi o ten tag, to działa to tak podobnie, że zakładam sobie, że tutaj w stringu przesłałem sobie na przykład b przecinek 1, a przecinek 2 i w ten sposób sobie wyrwę te dwa parametry, które sobie tutaj zahaszowałem. No to robię znowu ten decoded hex, sprawdzam, czy tutaj wszystko jest ok, bo jeżeli string jest pusty, no to znaczy, że operacja dekodowania się nie udała. Potem z tego właśnie zhaszowanego stringa, który teraz jest napisany w formacie heksowym, muszę go zamienić na normalnego stringa. Robię tutaj sobie splita tych dwóch parametrów i potem działam analogicznie, że tutaj znajduję sobie tag w tym splicie, a potem sobie znajduję tutaj ten drugi parametr, czyli ile tych dokumentów chcę sobie pobrać. To zobaczmy, jak to działa. I jak widzisz, to działa. I jak widzisz, to także działa. To jak wygenerowałem sobie te hasze do testu? No muszę po prostu utworzyć sobie dokładnie taką samą instancję hash ID, podać dokładnie tą samą sól, jak i liczbę minimalnych znaków. Wierz mi, jeżeli tutaj coś się zmieni, to będę miał już inne hasze i to nie będzie mi działało. Ok, to zobaczmy, że ja tutaj sobie enkoduję jedynkę, dwójkę, trójkę, czwórkę i tutaj więcej jeszcze parametrów. To będzie odpowiednim hashem, który potem w konsoli będę mógł skopiować i wkleić do swojego REST API. Właśnie tak przed chwilą zrobiłem. To teraz jak wygląda konwersja stringów? Jak już tutaj mam te swoje GUI, mam tutaj A1, B1, A właśnie przecinek 1, B przecinek 1 oraz taki sobie string, który wyjątkowo można uznać także za heksem, ponieważ nie ma specjalnych znaków. Niestety tutaj na przykład już jest przecinek, już to nie może być <laughs> heksem i tak samo te całe GUI, bo także ma nielegalne znaki. Chcę tu właśnie Ci to zaznaczyć, bo domyślnie jak próbowałem to wszystko zrobić, właśnie value in hex, tutaj sobie zenkodować to, no bo widzę, że on głupieje, bo on tutaj w metodzie ten encoded hex spodziewa się, że to nie są jakieś stringi normalne stringami, tylko one już są skonwertowane na specyficzne heksy, które zawierają tylko wybrane znaki. Ok, dlatego tutaj, jak już to robię prawidłowo, najpierw muszę sobie to przekonwertować te wszystkie stringi. Tutaj możemy zobaczyć, jak ta nasza konwersja wygląda. Tutaj widzisz, mam tutaj tablicę bajtów, to tablicę bajtów tutaj sobie odpowiednio modyfikuję, żeby właśnie mieć zmodyfikowanego stringa do string hexa. I analogicznie mam tutaj metodę, która działa w drugą stronę, która mi przekonwertuje tego string hexa na normalnego stringa. Jakby co, takich metod jest mnóstwo na Stack Overflow. Ja po prostu wkleiłem pierwszą lepszą metodę, być może znajdziesz nawet lepszą implementację. Tak czy siak to nie jest ból głowy, tylko trzeba pamiętać o tym, że coś takiego musisz zrobić, żeby ten encoded hex i potem decoded hex nam w ogóle zadziałał. No i to jak widzisz, W pętli for each sobie wyświetlę te wszystkie zdekodowane, enkodowane liczby całkowite, a później będę dekodował sobie te prawdziwe heksy, a tutaj zakomentowałem ten kod, ponieważ wiem, że te decoded hex będą same puste w wyniku tego, że on próbuje zdekodować, enkodować coś, co nie jest właśnie heksem, jeśli chodzi o ten string. No dobra, to uruchomię tę aplikację konsolową i Ci pokażę, co mi się tutaj wydrukowało. No możemy zobaczyć, że właśnie tutaj jedynka jest zdekodowana w taki sposób, dwójka jest w taki sposób, taki, taki. Tutaj ta tablica 1, 2, 3 do takiego heksa. No i tutaj jak to wygląda enkodowanie na przykład GUI, że najpierw mamy enkodację w taki sposób, potem jak zdekodowaliśmy, to mamy w formacie heksowym taki <laughs> ciąg znaków, co dopiero później nam się tłumaczy na takie GUI. A potem możemy zejść tutaj niżej i zobaczyć, że nasze parametrek b,1 zostało skonwertowane na takie coś, co potem zdekodowane na hex stringowy wychodzi w takim formacie i co potem nam się tłumaczy na b,1. I jak widzisz, to wszystko, co musisz wiedzieć. Jeżeli chciałbyś na przykład ukryć informację przed jakimś hakerem, programistą, co tam się dzieje w twoim API, żeby potem nie wyciągać, nie wiem, dokumentów od ID od 1 do 1000, <laughs> to możesz właśnie skorzystać z takiej paczki NuGet i rozwiązać ten problem security.